Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was po króciutkiej przerwie spowodowanej wizytą mojego małżonka. I z tą też tą wizytą wiąże się bardzo ściśle temat dzisiejszego filmu. <laughs> Przy czym nie będzie to film o Przemku, <laughs> ani z jego udziałem. Natomiast jego obecność będzie pośrednia, ponieważ on tutaj przywiózł mi te rzeczy, które chcę Wam pokazać. Przywiózł je z Hiszpanii i to na moją wyraźną prośbę. Słuchajcie, ja wiem, że są zwolennicy i przeciwnicy inspiracji perfumowych, ale to wiecie jak z wszystkim. Wszędzie są inspiracje markowych torebek, ciuchów, pasków, butów, czego tam chcecie i również mnóstwo firm robi inspiracje perfum. I jest taki jeden sklep w Hiszpanii, który robi genialne podobno, to znaczy ja już wiem, że genialne, ale tak słyszałam, że genialne właśnie inspiracje perfum tych markowych, wysokopółkowych. <laughs> I ja miałam okazję już swego czasu wąchać wiele z nich, ponieważ Ania je sukcesywnie co roku przywozi i namiętnie używa. Kosztują grosze, bo 7-8 euro, takie są ceny za 100 ml. Więc poprosiłam, żeby mi przywieźli. Jedną Przemek wybrał mi sam i mi ją po prostu przywiózł według własnego gustu. Natomiast dwie pozostałe to były moje wybory i okazuje się, że wszystkie trzy są absolutnie przepiękne i trafione absolutnie w mój nos. I cóż to są za perfumy? Słuchajcie, sklep, w ogóle może zacznę od sklepu. Sklep nazywa się Mercadona. To jest po prostu sklep spożywczy i to naprawdę spożywczy, tam nie ma tych wszystkich koszy z różnymi dziwnymi rzeczami, typu, że możecie sobie tam kupić kółko do pływania i okulary i klapki i kocyk nad jezioro. Nie, tam tego nie ma. Tam po prostu to jest taki czysty, przejrzysty sklep spożywczy, nie jakiś nie wiadomo jak drogi, taki normalny. Natomiast tak jak większość tych wielkopowierzchniowych sklepów mają dział taki chemiczno-kosmetyczny, no bo we wszystkich takich sklepach taki dział jest. I między innymi właśnie są tam perfumy. One są bardzo różne, ale ja mówię o tej serii Como Tú. A zresztą nie tylko, bo te trzecie to są, ale zaraz Wam pokażę. To są tak wyglądające pudełeczka i one różnią się tylko kolorem butelek. Ja Wam pokażę, o, tak wygląda butelka, ta jest taka żółciutka, w ogóle nie przypomina kolorem oryginału, który jest jego inspiracją, a to są te, które Przemek mi przywiózł, te, które kupił sam i sam wybrał zapach. Wiecie, czego to jest inspiracja?
Ja, jak mieszkałam jeszcze u Ani, to za jej pozwoleniem pryskałam się tymi perfumami i ten zapach to jest zapach, o który pytały wszystkie dziewczyny tutaj w pracy. Wszystkie po prostu. Co jest najśmieszniejsze, te perfumy można kupić na przykład na Amazonie, widziałam, że są, tylko 8, 5 razy, pięciokrotnie droższe. One kosztują 8 euro, a przeszło 40 na Amazonie. Te różowe, to ja nawet nie wiedziałam. Ja najpierw wąchałam i byłam zachwycona tymi perfumami, natomiast dopiero potem przeczytałam, że to są takie perfumy, które kojarzą mi się z dzieciństwem. Stary zapach, znaczy pewnie to już jest jakaś tam, i ten nawet oryginał już pewnie jest unowocześniony i nie jest taki dokładnie, jak ja go pamiętam. Natomiast tymi perfumami pachniała moja ciocia, która przyjeżdżała do nas właśnie jak ja byłam dzieckiem i zachwycała mnie butelka wtedy. Taka nieoczywista, z zakręcaną główką. Wiecie, to jest inspiracja perfumami Cacharel Anai Anai. Nie wąchałam tego zapachu miliony lat, w sensie oryginału. I jak tylko u Ani je powąchałam, to przepadłam. I tak jak mówię Wam, wszystkie laski w pracy po prostu, co to jest i czym Ty pachniesz. I ja wtedy nie wiedziałam czym, bo no po prostu mówiłam, że takim zamiennikiem. Natomiast dopiero teraz poszukałam sobie w internecie, jak wiedziałam, że Przemek będzie jechał i że będzie mógł mi dokładnie przywieźć te, które ja chcę, to zaczęłam szukać, które są które. I jeszcze wtedy nie dotarłam do tych, bo o różowych nie pomyślałam, dlatego że były mi już znane i chciałam coś innego. No ale stało się tak szczęśliwie, że Przemek mi właśnie przywiózł te. Więc to jest... Słuchajcie, jeżeli jeździcie na wakacje do Hiszpanii i wchodzicie do Mercadony, to bierzcie na funty te perfumy, bo one są po prostu obłędne i trzymają cały dzień, naprawdę. Tutaj mamy, ja nie wiem, jakie są nuty właśnie w Anai Anai, natomiast tutaj w nutach głowy mamy, tylko nie wiem, jak to jest po polsku, to jest chyba malina, frambuesa. <laughs> Chyba malinę, patrząc na rysunek. Nuty serca, jak to pięknie, pięknie brzmi, notas de corazon. Nuty serca gardenia i w nucie no tej najgłębszej, notas de fondo jest nuta głowy, serca i No to najgłębsza nuta to jest miód po prostu. Perfumy są obłędne. Po prostu są tak piękne, że szok. I to są perfumy, które wybrał mi właśnie Przemek, wiedząc, że ja uwielbiam zapach bergamotki. I to jest zapach, buteleczka jest prześliczna, nieco inna od tamtych, ale prześliczna, taka klasyczna, prosta i taka letnio-błękitna. Prosiłam go, żeby wybierał coś, co ma w składzie bergamotkę i to ma. W nutach głowy jest bergamotka, w nutach serca jest irys i tam w głębi drzewo sandałowe. No nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywają te najgłębsze nuty. Nie wiem jeszcze jak z trwałością, ale zapach jest przepiękny. Nie mogę znaleźć właśnie, czego inspiracją są te perfumy, ale to nie są jakieś słodkie ulepki. Te konkretnie to jest taki czysty, krystaliczny, letni zapach, ale nie ogórkowy, taki morski, wodny, nie wiem, ale dziewczyny, jeżeli stanęłybyście, ja postaram Wam się wkleić tutaj zdjęcie tej ściany perfum w Mercadonie, jeśli to znajdę, tak żeby ściągnąć z internetu i naprawdę z całego serca Wam polecam. Jeżeli będziecie na wakacjach w Mercadonie, <laughs> jeżeli będziecie na wakacjach w Hiszpanii i wdepniecie do Mercadony, uderzajcie w półkę z perfumami, nie będziecie żałowały, naprawdę. Czy to jest inspiracja, czy po prostu wybierzecie sobie zapach, który Wam pasuje, bo tutaj wiecie, nie trzeba się wstydzić, tu nikt nie udaje, że to jest Light Blue, ani tu nikt nie udaje, że to jest Anai Anai. To po prostu są piękne zapachy. Piękne zapachy, które naprawdę, no o tych dwóch to mogę powiedzieć, że przez cały dzień się trzymają. Ten niebieski jeszcze nie wiem, bo jeszcze go na sobie nie nosiłam, natomiast sam zapach jest urzekający. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że ceny perfum w Hiszpanii są o wiele niższe na przykład niż tutaj w Niemczech, a tutaj już są całkiem przyzwoite. Są oczywiście droższe i tańsze, natomiast te same perfumy w Hiszpanii są dużo tańsze. I mam perełkę, którą sobie wymarzyłam z dawien dawna już, odkąd miałam okazję używać inspiracji tymi perfumami w ramach współpracy z Made in Lab. Wybrałam sobie wtedy zapach, o którym Wam zresztą mówiłam, że skradł moje serce maksymalnie. Nic się w tym temacie nie zmieniło i prosiłam Anię i Przemka, mówię, powąchajcie go, zróbcie mi, znaczy ja go wąchałam tutaj w Douglasie, ale mówię, powąchajcie go, przejdźcie się z nim po sklepie i wróćcie, jeżeli ten zapach będzie się utrzymywał na skórze. I no, były trzy odmiany tego zapachu. Był klasyczny, Był Intense i jakiś, no widzicie, no nie było mnie tam, więc nie potrafię powtórzyć. Natomiast były trzy odmiany i Przemek zadecydował, że wersja klasyczna według niego jest najpiękniejsza. A o jakich perfumach mowa? Pamiętacie, jak ja tutaj bardzo mocno namawiałam Was na kupno inspiracji perfumowej z Made in Lab, perfum właśnie tych, czyli Prada Paradox. Ja jestem w tym zapachu zakochana. Nie wiem, czy to jest zapach mojego życia, bo mam nadzieję jeszcze chwilę pożyć i wąchać jeszcze inne zapachy. I mam też nadzieję, że inne zapachy będą równie piękne i też będą kradły moje serce i wiecie, no na pewno nie pozostanę do końca życia tylko przy tych jednych perfumach, chociaż gdyby tak miało być, to nie byłaby to żadna kara. Po prostu te perfumy są przecudne. Dla mnie to są perfumy na każdą porę roku. One są ciepłe, one są ogoniaste. Na mojej skórze utrzymują się cały dzień. Są przepiękne, nienachalne, eleganckie, dodające energii. Nie wiem, co jeszcze Wam powiedzieć. Niestety tu chyba na tej opakowaniu nie ma nut zapachowych. Ja nie wiem, co tu jest w składzie, nie będę tutaj się wymądrzać, ja nie jestem Miss Agi, ja Wam po prostu mówię, że te perfumy są obłędne. Nie powiem, troszkę się wahałam, bo jednak cena jest dość konkretna, ale dziewczyny, no to jest cacko. To jest cacko, to jest jak dobra biżuteria, to jest jak dobry kosmetyk, nawet lepiej. <laughs> To jest poprawiacz nastroju, to jest, nie wiem jak to jeszcze nazwać. Dla mnie to jest radość ogromna i spełnienie marzeń. Także takie moje, no w sumie nie bezpośrednie, ale pośrednie zakupy właśnie z hiszpańskiej Mercadony. Z całego serca polecam Wam te perfumy. Na pewno nie polecam Wam kupowania ich na Amazonie, gdzie kosztują 5 razy drożej, ale jeśli będziecie w Mercadonie, będziecie na wakacjach w Hiszpanii, a mnóstwo Polaków lata jeździ do Hiszpanii, to ja Wam z całego serca polecam. 8 euro. Wybór zapachów jest ogromny, także naprawdę z całego serca polecam. Dziękuję Wam pięknie za dzień dzisiejszy i zapraszam na kolejny film, który już na pewno nie będzie filmem <laughs> zakupowym. Do zobaczenia i buziaczki kochani. Pa, pa!